Cześć, z tej strony Bartek, jestem fizjoterapeutą. Zapraszam Was na nową serię filmów, które będą poświęcone testom klinicznym. W pierwszym odcinku omówimy sobie test uciskowy Thompsona, który pozwala stwierdzić, czy ścięgno Achillesa jest przerwane.
Podczas testu uciskowego Thompsona pacjent leży na brzuchu, stopy wystają poza kozetkę i test polega na tym, że terapeuta uciska na łydkę, co powoduje zgięcie podeszwowe stopy. Gdyby ścięgno było przerwane, nie dochodziłoby do tego zgięcia. Drugą wersją tego testu jest pozycja, w której pacjent ma zgięty staw kolanowy. Terapeuta znowu uciska na łydkę i dochodzi do wyraźnego zgięcia podeszwowego stopy.
Poza wykonaniem testu Thompsona dobrze podeprzeć się diagnostyką obrazową. W tym przypadku RTG pozwoli wykluczyć złamania w obrębie ścięgna Achillesa, na przykład złamania awulsyjnego kości piętowej. Dobrymi badaniami, które mogą zdiagnozować przerwanie ścięgna Achillesa, są rezonans magnetyczny i USG. W tym materiale filmowym to już wszystko. Jeśli podobał się Tobie ten film, daj lajka. W komentarzu możesz napisać, jaki następny test kliniczny mam zaprezentować. My widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdrawiam, cześć.